Uwielbiam luźne dni. Wszyscy wyglądają świetnie.
Wyglądają całkiem nieźle, ale ja liczyłem na więcej, Nataszo. Wiesz, na co czekam? Ja chcę, żeby mnie ktoś zaskoczył. By jakaś dziewczyna weszła przez drzwi i zwaliła mnie z nóg. By jej ubranie nie było zwykłe, ale takie, które przebije każde inne! Dziękuję, dziękuję.
To znaczy... takie.
Nie, nie o takie ubranie mi chodzi. Chodzi mi o najbardziej oszałamiające ubrania na świecie. Umówiłbym się z nią w mgnieniu oka. Ale zdaje się, że tak się nie wydarzy.
Nie bądź taki pewien, Matt.
Lily, wyglądasz mega super. Twoje koleżanki też.
Powiedz nam coś, czego nie wiemy. Możesz wziąć mój płaszczyk?
Lily, kurze stopki nie są trendy. Kurze stopki nie są trendy. Kurze stopki nie są trendy.
Naprawdę. Twój największy koszmar to założenie kurzych stopek. Na luźny dzień.
Bardzo mało prawdopodobne.
Tak, ale jakieś szanse są.
Nie wiem, ale mogę to obliczyć.
Lily, to był tylko sen. W prawdziwym życiu tak się nie dzieje.
No pewnie, że tak umiem. A kto potrafi zrobić za jednym okiem?
Eee, chyba nie. Okej, koniec paniki. Idziemy?
Lily, upuściłaś coś. <laughs>